Witajcie, Pomorskie wykopki ponownie. W końcu udało się wejść na pole. Miało być zaorane, ale jest jak jest. Słuchajcie, trochę już chodzimy. Tam brat lata już też. Także mamy trochę terenu do, do przejścia. Zobaczymy, co tu nam dzisiaj wyjdzie. No i co? Słyszymy się przy pierwszym sygnale. Do usłyszenia, hej. No i słuchajcie, jest pierwszy sygnał. Taki dołek. Jest pierwszy moniaczek. Ale co to będzie? Zaraz to oczyszczę, to wam pokażę. Słuchajcie, po oczyszczeniu wygląda tak. I doszliśmy chyba do wniosku, że to jest P R L pięćdziesiąt groszy aluminiowy. Ale możemy się mylić. Ale tak, tu widać orzełka normalnie. Także wygrałem konkurs na pierwszą monetkę, ale szukamy dalej. Jedziemy. Słuchajcie, drugi sygnał. Ciekawy, po kilku blaszkach, jednej plombie. Coś takiego. Leżało praktycznie na wierzchu. Sobie tutaj. Ładnie biło, na kolor na pewno. Ale co to jest? Jakby ktoś miał wiedzę, to w komentarzu można byłoby się podzielić. Bym był wdzięczny. Lecimy. Lecimy dalej. No i słuchajcie, jest druga plomba. Ładnie biła, ładny sygnał. Ale niestety nic ciekawego. Druga plomba. Także jedziemy dalej. No i zobaczcie, wpadają takie dwa elementy. One są takie, ale rzeźbione, coś takiego. I one do siebie pasują. To wygląda jak jakaś taka stara, chyba, nie wiem, ołowiana figurka. Niestety nie ma więcej elementów. Te dwa elementy były tutaj w promieniu tam paru centymetrów od siebie. Tak to wygląda. Zaraz przyjdzie brat ze szczoteczką, to może jak oczyszczę, to będzie widać coś więcej. No, po oczyszczeniu więcej wygląda tak. I doszliśmy wspólnie do wniosku, że to musiał być jakiś ptak, może nawet i kura. Ale w domu może jak mi się uda to bardziej doczyścić, to, to wrzucę jakąś lepszą fotkę. Jedziemy dalej. No jest kolejny fancior. Ktoś tu zakopał coś. G D B trzy osiem osiemnaście. Nie wiem, czy to jest od motoru. Taka nieduża. Taki fancik. Lecimy dalej. Kolejny fancik wygląda tak. Pojęcia nie mam, co to mogło być. Ładny, wysoki sygnał.
Dobra, jedziemy dalej. No i słuchajcie, chyba wpada kawałek pierścienia wiodącego. Brat też już znalazł też kawałek. Dosłownie leżał na wierzchu. Praktycznie nie musiałem kopać, tylko nogą. Dosłownie przerzuciłem centymetr ziemi. Taka znajdka. Ładnie bije. Kolejny sygnał. Wydaje mi się, że to jest od lornetki. Kawałeczek. Tak to wygląda. No nie wiem, piszcie w komentarzu, jak ktoś wie. Lornetka czy nie lornetka, czy po prostu jakieś szkiełko w oprawie. Dobra, lecimy dalej. No i kończymy na dzisiaj, słuchajcie. Jesteśmy trochę w innym miejscu, bo szukaliśmy drugiej miejscówki, byliśmy obadać jedno pole, dlatego podsumowanie jest na chodniku. No lipa straszna, słuchajcie. Z bratem wspólnie doszliśmy do wniosku, że to jest kura. Eee, to wygląda jak taka soczewka od, od lornetki. No to już wam też pokazywałem, nie mam pojęcia, co to jest. Tablica rejestracyjna. No i ta monetka, która jest prawdopodobnie, znaczy na sto procent P R L-em, ale w domu to oczyszczę, jeszcze wam ewentualnie pokażę. <laughs> A tutaj brata, słuchajcie, pad do PlayStation trójki, plomba ołowiana, gaciak, takie coś. A tutaj taki, nie wiem, do nakręcania zegara klucz. Nie wiem, co to może być, ale chyba najfajniejsza znajdka po tym padzie u brata. Także słabo dzisiaj. Poczekamy, aż zaorają pole, trochę przerzucą tą ziemię. Może wyjdzie coś ciekawszego. I to tyle na dzisiaj. Subskrybujcie, piszcie komentarze, dajcie łapki w górę. Pozdrawiam, do następnego. Hej.